No cześć widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy Fizzem na midzie. Jest to kolejny czempion w serii Z do A i fajnie mi się trafiło, widzowie, bo Fizzem to ja, kurczę, naprawdę lubiłem grać bardzo, dalej nim lubię, to jest jeden z moich mainów. Nie wiem, czy jest, czy był, bo mi się naprawdę różne czempiony w lolu podobają. Ostatnio zacząłem grać Vex i jest, kurde, naprawdę super też czempionikiem, ale dobra, gramy sobie Fizzem królikiem i gramy na Kane'a, co jest dosyć, kurde, ciekawy matchup, bym powiedział, tak wam powiem szczerze. Gościu zaczął z W, także <laughs> masakra. Grałem raz na Kane'a Katą i on zaczął z Q i po prostu sobie puszował minionki i miał wszystko gdzieś, ale ten zdecydował się, że zacznie z W, to ja po prostu będę to unikał, używając swojego E i no powinno być dobrze. Nie wiem, czemu z W zaczął. To jakiś dziwny Kayn player z tepekiem jeszcze i Electrocutem. No i dobra, widzowie, tak, runki wam pokazuję w lewym dolnym rogu. Gram sobie pod coś takiego. Oni właśnie będzie teraz używał to Q i będzie ciężko się lejnowało na niego, bo praktycznie nie będzie minionków moich do po prostu jakby puszowania, wiecie, o co chodzi, bo on ma naprawdę bardzo dobry, porządny wave clear i on ma 10 milionów do 7, ale na chillku, widzowie, na bocie już double kill. Także też dobrze, o kurde, o ja pierdzielę, teraz to zrobiłem jak totalny dzieciaczek, 5 lat, ale jest Kayn w moim teamie, także na chillu. Warto też podkreślić, widzowie, że właśnie gram sobie z widzami. Jeśli chcecie ze mną zagrać, to wbijajcie na Discorda, naprawdę, bo powiem wam tak, mniej więcej gdzieś o 12, może 12:30 czasami piszę właśnie do normalka. O ty kurde, zjebałeś, nie zjebałeś, bo masz tutaj Iverna. Flesznę sobie tak tylko dla pewności. Nie, może nie potrzebowałem, teraz mi widzowie piszą, nie, po chuj tepa, po chuj fleszujesz, to ci nie było potrzebne w fiucie, ale ja ci powiem tak, ja fleszuję, bo po prostu mogę i jest zajebiście. Dobra, puszuję to. Jestem ciekawy, czy teraz Iver mnie wkurzy od góry. A ja chcę to spuszować po prostu i się wycofać. Ken mnie nie zabije, nie ma takiej opcji. Cofnę się do bazy, tylko on ma TPK. Dobra, to jeszcze sobie poczekam. Widzowie, ale kurde, miałem dzionek. Wstałem sobie o 7. Pamiętacie, jak kiedyś mówiłem, że chcę sobie wstawać o 7, to dzisiaj się udało. I naprawdę było koks. Zawiozłem babcię do fryzjera, bo babcia o 9 ta chyba się zdziwiła, że ja w ogóle wstałem. <laughs> I po prostu zawiozłem ją do fryzjera, później od razu na siłkę poszedłem z kolegą i no już się dzień fajnie zaczął, nie? <clears throat> Zrobiłem dzisiaj nogi i barki i powiem wam, jak robiłem przysiad, to mi coś strzeliło. <laughs> Znaczy nie strzeliło, nie strzeliło, ale mnie tak bolało, jakbym sobie zerwał coś, nie? O kurde, mam nadzieję, że to nic poważnego. Kurde, on to przepuszował już. Ja pierdzielę, to mój recall będzie słaby.
Właśnie, Kayn na midzie to jakaś bestia chyba, jak on może tak o sobie wave clearować. Dobra, nie straciłem przynajmniej expa z tego kanona, to nie jest aż tak źle. <clears throat> Ale spoko, ziomeczku, jak ten królik, którym teraz gram, no to po prostu będzie wyjaśniał tego jakiegoś demona, który jest teraz na bocie niestety. Kayn na midzie może trochę działać, widzowie, wiecie? Ja jestem na F. Ja chyba Kaynem grałem. A, B, C, D, E, F, G, H, I, A. Trochę dawno grałem tym Kaynem, ale chyba też coś jakoś to tak wyglądało właśnie, że mogłem sobie na chillku puszować i było git. Dobra, zejdę na bota, bo tam naprawdę robię jakiś suicide mission. Się wszyscy wywalają, ja pierdzielę. Ivern? Kurde, Ivern ma full HP. Dobra, to ja teraz bez sensu to zrobiłem, ja pierdzielę. Nie wiem, czy ja jestem w stanie go zabić. W sumie on mnie chyba nie widział. Jednak mnie widział. Tak to straciłem całego wave'a. Kurde, bez sensu roam! Moja Kalista ma 4-1. <clears throat> No to nie było za dobre, ale straciłem. Kurde, dużo tracę, ale słaba gierka ty z mojej strony. <clears throat> Ale na chillku to jest tylko gierka. Ja po tej gierce wstawię sobie odcinek. Ja planuję sobie zrobić sałatkę Cezara. Kupiłem kapustę, kurde ty. Kupiłem sobie kapustę pekińską, część i sałatę lodową. Tylko nie wiem, co ja jeszcze potrzebuję. Ja muszę zobaczyć na necie. Muszę zobaczyć na necie cały przepis, bo po prostu chciałbym jeść tę sałateczkę Cezar, bo jak byłem w manekinie w Opolu, to kurde zamówiłem to i to było takie pokczempowe, że to masakra. Dobra, ja z nim trade'y raczej powinienem wygrywać. Okej, jak tak zdodżuję, to tym bardziej. Tylko żeby Ivern tu jakoś randomowo nie przyszedł. Dobra, ziomeczek się za bardzo poczuwa. Jest i on, <laughs> pan Drzewiec, pan Ivern, chudy Maokai. <laughs> Tak jakbyś, ziomeczku, jak są wybory, nie? Albo pijesz Coca-Colę, albo wodę. To jak pijesz Coca-Colę, to jesteś Maokajem, jak pijesz wodę, to jesteś Ivernem. <laughs> Wybór należy do ciebie. <laughs> Dobra, push. Pushuję to. Ja mam dużo pieniążków. Mówię dużo, bo kurde, 1400 to jest dużo. 2-0, 49 farmy, mogło być 10 razy lepiej, ale na chillku. Widzowie. No, zrobię sobie sałateczkę i tak, buty są potrzebne. Jeszcze trinket, kurde, bo ja mam runę. Chyba źle, że wziąłem tę runkę ogólnie Zombie Warda, bo ona sprawia, że jak się zniszczy warda, to wtedy się pojawia taki zombie ward i to jest fajne. Ale kurde, teraz to nie wiem, czy da się jakieś wardziki zniszczyć, w sensie... Kurde, <laughs> no jak ja czerwonego trinketa dopiero teraz zmieniłem, to naprawdę jestem trochę łoś, jeśli o to chodzi. No i Kayn, kurczę, roamuje sobie na topa. Dobra, roamuj sobie, gościu. <clears throat> Na chillku.
Ja to spuszuję. W sumie też pójdę na topa. Będę miał ulta. My to wygrywamy potężnie. Potężnie wygrywamy. Użyję to. Nie wiem, czy dobrze użyłem. No zespotowało Kane'a, także jak kogoś zespotowałem, to jest to jakoś na plus. Fiorka też na low. Wiecie co, pójdę na Fiorę, bo w sumie na nikogo nie pójdę. Kurde, na nikogo nie. Tam Iver był na plecach! No fuck me! Czemu jestem taki głupi? Tu są wszyscy. Nie. Dobra, ja przybejtuję. Nie, nie przybejtuję. Oni się po prostu cofają do bazy. <laughs> Dobra, nie wiem, widzowie. Ja gram jakoś bardzo słabo akurat tę gierkę, masakra. Niby 2-0 mam i jest git, ale tyle sytuacji po prostu było straconych, że to masakra, nie? 4-1 Kalista. Ja powinienem być na bocie całą gierkę i byłbym zadowolony. Jestem ciekawy, czy Kayn jest dalej na topie. Jak tak, to jest lekkim psychopatą. <clears throat> Ale to szanuję. O, Kainik jest tutaj. No ja mam 8. level, panie Kayn. Nie chcę cię martwić, ale jakiś tam solo killek fajny by był. Tylko ten Iver, on śpi na tym midzie masakrycznie. Idę na bota. Na bota trzeba iść. Dawaj, treszyk. <clears throat> Aphelios Simp. Mordeczko. Powinniśmy zaorać, tylko nie wiem czy... Właśnie. Kurde, tutaj jest wizja. Ale dobra. Jest Zombie Ward postawiony jako pierwszy. <clears throat> Kainik wraca. Blue dostał od Iverna. W ogóle jest taki funnel, bo taka strategia, że się gra Tarikiem na topie i tam w dżungli może być Kayn, może być Viego, może być coś tam innego. Ej, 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 ej. On przejdzie przez właśnie ścianę po prostu. O, <laughs> dwa Kane'y się spotkały. Ładnie, ładnie. Jestem. Dobra, na chillku kill. Ja go zabiję. Zabiję go, nie ma problemu. Skoczę mu na łeb. Pięknie, 194 damage'a. Nie, nie dużo, ale na razie styknie. Wezmę sobie chyba Ludensa, bo oni są dosyć papierowi. Co prawda mają milion shieldów, ale właśnie ja mam taką hipotezę, widzowie, że po prostu <clears throat> wezmę Ludensa, bo chcę ich zone-shotować, zanim w ogóle użyją te shieldy. Nie wiem, czy to będzie możliwe, bo po prostu jak dam rybę, to i tak dadzą shielda sobie, ale chuj. Ty, ja się wbijam w ciebie. Pięknie, ale mu uniknąłem, tylko trochę się wychylał, ale i tak jest one-shocik. <laughs> Ja nie wiem, z takimi itemami one-shotuję zioma. To coś jest chyba nie tak, co? Iver, tam możesz próbować, ale chyba na próbach się skończy. No, troszkę damage'a ci zadam, o kurde, jak przyszedłeś z kolegą Daisy. O, i dałeś mu...
Dobra, pięknie. Jak zobaczyłem, że daje shielda Daisy, to po prostu wbijam się na niego. <clears throat> I ziomek, kurde, no lubię grać tym Fizzem, to też jest fajny champion. Tylko ja mam wrażenie, że po tym patchu, gdzie właśnie Assassini stali się useless, no to ten Fizz trochę też zawodzi niestety. Jeszcze Vex mi się tak bardzo spodobała. Nie wiem czemu, jakoś Vex mi się spodobała tak o, bo zobaczyłem coś na YouTubie i po prostu zagrałem nią tam dwie, nawet i po jednej grze stwierdziłem, tak, to jest fajny champion. <laughs> Po prostu tak stwierdziłem, widzowie, i tego się trzymam. Dobra, Zonia będzie jako druga. Niby można Zonię jako pierwszą, ale jak ja jestem tak do przodu, to ja biorę Ludensik. Chociaż jak chcecie, bo wiem, że Fizz mainy to mnie zjedzą w komentarzach, że nie składam Zoni jako pierwszej, bo ja sam tak kiedyś składałem, ale teraz jakoś przyznam się bez bicia, że po prostu, <laughs> nie wiem, jakoś o tym zapomniałem teraz. Bo naprawdę dawno nie grałem tym Fizzem. I to naprawdę dawno. Ale i tak uwielbiam tego czempiona, mimo wszystko. Dobra, to co? Na bota chciałbym przyjść, ale nie bardzo, jak Treszyk jeszcze w bazie. Wezmę sobie to spuszuję. Ja też mam dobry wave clear teraz, panie Kejnik. On Eclipse'a złoży, to jest ciekawe. <clears throat> Czerwony Kayn pod Electrocuta. No ciekawe, powiem wam. Ciekawy zabieg. Oni tu mają pewnie wizję, nie? Idziemy, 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 idziemy. Co na DR-kę, nie? A, tak działa. Zrobić trik. Nie wiem, czy ten flash cię uratuje, ziomeczku. Nie wiem, czy ten flash też ciebie uratuje, ziomeczku. <laughs> Okej. Jak chcecie flashować, żeby tracić flasha, to nie ma problemu. Wezmę sobie to. Cofnę się do bazy. I uwaga, bo Kayn idzie na topa. <clears throat> Jeszcze tak spinguję, że Kaynik leci. I powiem wam tak, ja też lubię być psychopatą i wezmę całą Medjaya. Wiem, że to jest greedy fest. Kayn kontra Kayn. Ale nasz Kaynik jest no o wiele lepszy. 2-7 przeciwny. Nie bardzo. <laughs> Nie, nie, nie. W ogóle widzowie, miałem taką sytuację niedawno, że wracałem z siłki do domu i jak jedzie się do mojego domu, to się przejeżdża przez ulicę jednokierunkową. Jednokierunkową. Więc no beka, nie? W sensie, no to nie jest beka, że po prostu się przejeżdża przez jednokierunkową, ale co było beką? To, że jest taki na tej ulicy jednokierunkowej właśnie taki zakręt ślepy, że po prostu budynek tam zasłania, czy drzewa, czy tam coś, po prostu coś zasłania, że nie widać kto tam, nie widać dalszej części zakrętu, nie? I kurde, i właśnie jadę <laughs> Ja pierdzielę, co się stało, ja strzałkę sobie z klawiatury wziąłem. <laughs> Czekaj, przypał. Dobra, jestem, botlane. <laughs> Na chillku. Gościu znak zapytania mi dał. No zdarza się, że wypada strzałeczka. Dobra, Ignacik, tak dla pewności, bo jakby mnie dała do ściany, to mogłoby być lipa fest. Hardkorowo pada deszcz. Ja lecę na Kane'a. No. Nabijamy go. Nabijamy jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pięknie, Kalista. <clears throat> No i dobra, oro robimy. No i z tego zakrętu jedzie jakiś typ naprzeciwko mnie, czaisz? Ja kurde, pizda hamulec, nie? <laughs> Już nie pizda gaz, pizda hamulec i się wpieprzyłem praktycznie na chodnik. I kurde, nie wiem, i mu jeszcze tam zatrąbiłem, a gościu nie wie, o co chodzi. On jedzie 20 na godzinę <laughs> po tej jednokierunkowej. Ja tam, powiem wam tak, tam jak ja jadę sobie, nie wiem, powiedzmy 40 czy coś, 40 po tej ulicy to już jest tak szybko, bo to wiecie, przy domkach jest i w ogóle to, no to tam, no ciasno jest ulica po prostu, nie? I też trochę zawijasów, więc 40 km na godzinę to jest trochę szybko. A ja jechałem 40, bo po prostu, nie wiem, wracam tędy praktycznie codziennie, no to czułem się już pewnie. Właśnie do tego momentu, gdzie mi gościu, kurwa, wyjechał 20 na godzinę, może nawet 15 i sobie jedzie. I kurde, przeciwnicy dali FF. No ale powiem wam tyle, że mam traumę <laughs> na tej ulicy i dzięki za oglądanie. Widzowie, zostawcie łapeczkę i uśmiechnij się, bo masz naprawdę super uśmiech, widzu. Cześć, cześć, papa. Pa.